No i mamy poranek następnego dnia mojej małej wyprawy szlakiem Orlich Gniazd. Jak widzicie, w takich okolicznościach przenocowałem. Tam jest jeziorko. Taki mały, nie wiem, lasek powiedzmy. Przyczepy kampingowe i kampery. Tu jest mój namiot. Krótkie podsumowanie wczorajszej trasy, bo wczoraj się już nie dało nagrywać, bo było za ciemno, jak tu dojechałem. Trasa jest w zupełności do przejechania na takim rowerze jak ja mam, czyli jakimś góralu. Coś, co ma szersze, grubsze opony, to tak. Absolutnie szosa wykluczone, bo są takie fragmenty trasy kamieniste, że naprawdę trzeba uważać. To jest w końcu Jura i tych kamieni jest sporo. Także, ale trasa mi się podobała. Wiecie, że ja lubię takie trasy dzikie, polne trasy przez las, przez łąki, więc... A ja powoli się zbieram, kawę sobie wypiję, pakuję się i zaczynam następny dzień, czyli dzień drugi tej mojej wyprawy.
Teraz już jadę w kierunku zamku Bąkowiec w Morsku. No i po drodze mijam były stok narciarski, o dziwo, na tych terenach, ale coś takiego było. Widać jeszcze jakieś zabudowania drobne. W sumie taki teren fajny, że tu by się byle gdzie mógł rozbić też namiotem, jakby trzeba było. No i tak jak mówiłem wcześniej o wczorajszym odcinku trasy, tak i dzisiaj. Akurat do tego zamku Bąkowiec, no to taka jest trasa pod górkę, dużo kamieni. Bez takich grubych opon to ciężko będzie. Ale jak widzicie, ruch jest na trasie. Wszyscy na góralach pomykają. No i proszę bardzo, jest zamek Bąkowiec. Tak się prezentuje. Można wejść do środka, pozwiedzać. Ja nie będę wchodził, nie będę zwiedzał, bo to nie jest film o zamkach, tylko szlaku tak naprawdę rowerowym, więc... Ale są, przecież na tym ten szlak polega, no to nagrywam jak tylko widać zamki. Dookoła jest oczywiście prywatny teren, jak to zawsze u nas już w większości. Jakieś restauracje, hotele, parkingi. A ja pędzę jak zawsze dalej.
No i mamy tak zwany okiennik wielki. Taka skała, mam nadzieję, że będzie widać na kamerze. Tam jest, o, nad lasem wystaje. Ja raczej nie będę tam wspinać się, ale może się da podjechać bliżej jeszcze i zrobić lepsze ujęcie. Zrezygnowałem jednak z tego okiennika. Za dużo tam ludzi, trzeba by było zostawić rower, więc jadę dalej. Jak widzicie, wielka góra przede mną. Ale tu tak co chwilę, z górki pod górkę, z górki pod górkę. O, męczę dalej tą górę. Jak widzicie, już tyle podjechałem. Tam w oddali widać znowu ten okiennik. A jeszcze mam tyle. Słońce grzeje jak nie wiem. Dzisiaj jest niedziela, więc jestem obładowany wodą, bo nie wiadomo gdzie co kupię. Wiecie, że w niedzielę pozamykane, a upał jest wielki, więc muszę mieć do picia, żeby coś ugotować. No nic, jadę dalej. Proszę, stamtąd przyjechałem pod górkę. Tu jest taki elegancki widok. I jadę tam znowu z górki. I tak cały czas jest. Człowiek się męczy pod górę, żeby tylko na szczyt wyjechać. Jest jakiś widoczek, co jest fajne. I później zjeżdża. I do następnego wyjazdu.
No, minąłem miejscowość Kromołów i teraz zmierzam do Ogrodzieńca. A taka jest trasa. Cześć. No i proszę, mamy zamek Ogrodzieniec z nieco bliższa. Nie pcham się tam bliżej na deptak, bo pełno ludzi. Zamek już wielokrotnie widziałem, byłem na nim, a szlak biegnie i tak obok, więc ja jadę szlakiem.
Na trasie znalazłem takie spokojne miejsce z wiatami. Nikogo nie ma, to sobie zjem posiłek, bo już jest prawie 15 i będę ruszał dalej w drogę. Tutaj jest zamek Pilcza w Smoleniu. Jak widzicie, szlak Orlich Gniazd. Takie jest podejście, więc ja się nie będę pchał z rowerem zwłaszcza, ale miejsce wygląda fajnie. Kupiłem sobie tylko picie i jadę dalej.
Cały czas teraz jadę sobie lasem, taką drogą leśną. Tu jest taka wiata zrobiona, dosyć duża, z ławkami, stolikami. I żeby nie było, stojaki na rowery są, jest mapa. No i proszę, Szlak Orlich Gniazd. W jedną i w drugą stronę drogowskaz jest. Tu są jeszcze inne szlaki. I teraz jest cały czas pod górę akurat. No ale trudno. W końcu asfalt. Będzie można troszkę przyspieszyć. No, już jest po 18 godzinie. Wieczór się zbliża. To teraz się lepiej jedzie. Słońce tak już nie grzeje. Jest chłodniej. Teraz zdecydowanie lepiej się jedzie. Jak widzicie, znowu jadę lasem. Na dzisiejszym odcinku dużo jest takich dróg leśnych. I teraz znowu właśnie takim jadę.
Proszę bardzo, zamek Rabsztyn. Mam nadzieję, że w miarę będzie widać, bo już z tej strony jest cień. Na takiej górze wieża jest. Troszkę widzę, że jest odbudowany. A ja zmierzam dalej. Jeszcze mi zostało 19 km. No i jeszcze ujęcie zamku. No i jestem w Olkuszu. Przejadę przez Olkusz i będę szukał noclegu. No, słuchajcie, już jestem niedaleko miejsca, w którym będę nocleg miał. Słońce już zaszło, to już jest ostatnie nagranie dzisiaj. Jutro zrobię chyba rano podsumowanie dzisiejszego dnia. Pędzę, jeszcze mi zostało dosłownie 4 km.